Dobra, i obejrzymy sobie jeszcze Radosnego Grajka. Radosny Grajek ma materiał klimat nigdy nie świadczy o jakości gry. Jestem w stanie się z tym zgodzić, bo klimat i fabułka, albo nawet sam klimat, to jest tylko i wyłącznie dodatek, bo gry komputerowe są specyficznym medium. One zawierają w sobie praktycznie większość dzieł, które wymyślił człowiek, większość rzeczy, które wymyślił człowiek, czyli muzykę, filmowość, narrację właśnie, czy jakąś tam zarys fabularny. Te wszystkie rzeczy, które człowiek gdzieś tam wymyślił, są zawarte. No film na przykład nie posiada tych wszystkich, plus tej interaktywności, którą gry zawierają. Muzyka nie zawiera też części z tych rzeczy, no bo muzyka to sama muzyka i tak dalej, i tak dalej. Więc gry są specyficzne, więc muszą mieć to dobrze dopasowane, muszą gdzieś to łączyć w jedno, a poza tym, no jednak gry to są media, w których to my jesteśmy człowieczkiem, który coś robi w tych grach, czyli to jest interaktywne i najważniejsze w tym wszystkim powinno być to, żeby gameplay był dobry. Reszta to jest dodatek, który zatrzyma nas w tej grze i który sprawi, że doznania z tej gry będą super, ale głównie to gameplay powinien stanowić totalny core tego wszystkiego.
Klimat absolutnie nie powinien być brany pod uwagę przy ewaluacji jakości gry, ponieważ klimat w grach to mit. Wielu graczy powołuje się na klimat przy ocenie gry. Robią to internauci na portalach typu gry online, robią to moi widzowie w sekcji komentarzy, robią to nawet recenzenci.
Mocną stroną gry jest także klimat. Klimat, który zewsząd wprost się wylewa. Klimatyczne są porachunki syndykatów. Klimatyczne są...
Gra może mieć klimat dobry, świetny, wyborny, miodny albo cokolwiek innego przepysznego, co przyjdzie wam na usta.
Mięsisty.
Ale skoro istnieje ta część spektrum klimatu, to musi istnieć przeciwna strona.
A nie, mięsisty może być gameplay.
Ta z klimatem drętwym lub słabym, no chyba że przyjmiemy, że jest to zero-jedynkowe. Wtedy albo klimat jest zawsze super, albo nie ma go w ogóle. Niezależnie od tego, jak sobie definiujemy dobry klimat, on musi mieć swoje przeciwieństwo, jeśli chcielibyśmy stosować to jako wyznacznik jakości gry. Można wszak powiedzieć, ogólnie gra świetna, tylko graficznie słabo. To byłaby gra 10 na 10, gdyby nie tragiczna optymalizacja. Super gierka, tylko fabułka nijaka i tak dalej. Ale jeśli mielibyście podać przykład gry stanowczo bardzo dobrej, tylko takiej ze słabym klimatem, to co byście powiedzieli? Którą grę byście wskazali? A już teraz mogę wam przerwać, ponieważ nie znajdziecie takiego tytułu. No chyba że polecimy w jakąś skrajność jak na przykład Tetris, ale nie udawajmy, że nie wiemy, o jakim typie gier mówimy. To samo pytanie o przykład gry dobrej, która po prostu ma słaby klimat, padło na moim Discordzie oraz temat przewinął się też w sekcji komentarzy u mnie na kanale. I kurde, byliście w stanie nawet podać pewne przykłady. Pojawiały się takie przykłady jak GTA 4 albo Fallout 4, ale tutaj klimat może być jedynie słaby, Relatywnie. Wszak Wiedźmin 3 to już nie to samo co Wiedźmin 1, ale zauważy to jedynie osoba, która zna pierwowzór. Liberty City roku 2008 odbiega od słonecznego Vice City lat 80. I tutaj to w zasadzie jest kwestia preferencji settingu. To nie jest tak, że gra nie ma klimatu albo ma słaby klimat, tylko jest po prostu różna od tego, czego doświadczyliśmy poprzednio. Gracz wchodzący w świat Wiedźmina, zaczynając od Dzikiego Gonu, stwierdzi: ach, ten Novigrad, te pola spowite mgłą i myszy jedzące ludzi na wieży, te ośnieżone wyspy Skellige. Nie zauważy, że nie jest tak mroczno i brudno, jak kiedyś było. Warto też zdefiniować, czym właściwie jest klimat, bo klimat jest dokładnie tym samym, co mięsista walka, czyli oznacza wszystko i nic zarazem. Znaczy dokładnie to, co ty chcesz, żeby znaczyło.
W sumie tak, no.
Jeżeli ktoś stwierdza, Fallout 4 ma słaby klimat, to mówiąc klimat nie ma na myśli klimat. Najprawdopodobniej ma na myśli paletę kolorów.
A dziękuję za obserwację.
Ma na myśli scenariusz, ma na myśli to, że w pierwszej godzinie gry znajdujesz pancerz wspomagany, dzięki któremu odpierdalasz szpona śmierci, który w poprzednich częściach był nie lada wyzwaniem, a w czwórce został sprowadzony do jakiejś popierdółki, przez co nie czuć już takiego osaczenia
Nie czuć już takiego klimatu zagrożenia. I to jest w sumie faktycznie coś dziwnego, coś głupiego, nie? W sensie każdą rzecz, która na przykład nam się podoba, możemy podpiąć pod to, że jest to klimatyczne dla tej serii. Że jeżeli widzimy coś, jakieś zabudowania, to one wywołują, znaczy mają w sobie zawarty ten klimat tej gry, klimat tego świata, a druga osoba może stwierdzić, że nie, niekoniecznie, bo klimatyczne było w poprzedniej części to i tamto. I to rzeczywiście ma jakiś tam sens, jeżeli chodzi o takie gadanie o mięsistej walce, nie? Że to ma tyle samo znaczenia. Bo to nie ma. Fajny klimat. W ogóle słowo fajny jest bardzo słabo postrzegane przy ocenie czegokolwiek, bo fajne źle się kojarzy i ma taką... Ja też się często łapię na tym, że coś określam jako fajne, ale jest bardzo dużo wyrazów. Mamy w polskim języku wiele wyrazów, które lepiej wybrzmiewają od słowa fajny. I kurde, klimat. Fajny klimat to tak może, kurczę, się odnieść do wszystkiego, totalnie. Nigdy nad tym się nie zastanawiałem jakoś szerzej, nie?
i można swobodnie sobie hasać po pustkowiach, nie zważając na zagrożenie. Ale to nadal nie będzie klimat, tylko projekt gameplayu. Na wszechobecnie rozumiany klimat mogą składać się wierność gatunkowi, czyli to, czy w Cyberpunku obecny będzie kontrast low life i high-tech, albo neony, czy rozświetlają ulice nocą. To może być paleta kolorów, udźwiękowienie, soundtrack, projekt postaci i adwersarzy, efekty pogodowe, jak chociażby deszcz czy mgła. Silent Hill 2 ma gęsty klimacik, co nie? Ale z pewnością jest masa innych elementów, które mogą być interpretowane jako klimat, w tym takie, o których sam bym w życiu nie pomyślał, jak narrator, Dla kogoś narrator robi klimat. Warto jednak wyłonić te elementy przy próbie wystawiania jakiejś noty, ponieważ paleta kolorów niesie znacznie mniejszą wagę niż projekt poziomu. I jest to coś, co powinni wiedzieć przede wszystkim recenzenci, ale ludzie próbujący wdać się w jakąś dyskusję również, bo później dochodzi do takich sytuacji, w których próbuję ewaluować grę i rozmawiać o jej elementach, które można łatwo zdefiniować, a ktoś mi wyjeżdża z klimatem. Jeżeli pierwszym, co ci przychodzi do głowy, jest to, że gra ma dobry klimat, to równie dobrze mógłbyś powiedzieć, że no wiem, że ta gra niczego szczególnego sobą nie reprezentuje, no ale przynajmniej fajny klimacik. I żeby zobrazować kontrast, jeżeli weźmiemy pod uwagę dobre gry, takie jak na przykład Sifu, czy ta gra ma klimat? Oczywiście, że ma klimat. Sam wstępniak, w którym się napada na dojo byłego mistrza, albo wszystkie walki z bossem aż są przesiąknięte klimacikiem. Niemniej jeśli zapytacie mi, co mi pierwsze przychodzi do głowy, kiedy słyszę Sifu, powiedziałbym, że świetny system walki, projekt bossów oraz progresji w grze, gdzie starzejesz się przy każdej śmierci.
Gameplay.
Czy Fallout New Vegas ma klimacik? Oczywiście, że ma, ale kiedy słyszę Fallout New Vegas, to myślę mnogość opcji do rozwiązania questów, świetnie napisane postacie oraz spójny świat. Kingdom Come Deliverance ma świetny klimat
No właśnie, bo ten klimat sam w sobie, czymkolwiek on jest, czymkolwiek to sobie nie nazwiemy, bo to rzeczywiście może być dosłownie, wszystko może być podpięte pod klimat, wszystko może budować ten klimat w grach, ale to jest ostatnia rzecz, na którą zwróciłbym uwagę, nie? W sensie są rzeczy ważniejsze, właśnie takie jak gameplay. I o tym powiedziałem już wcześniej, na samym chyba początku, że gameplay to jest to, na czym gra musi stać, bo reszta rzeczy jest totalnie czymś pobocznym. I klimat to mamy, kurczę, umiarkowany. Dzisiaj jest zimno.
średniowiecza, aczkolwiek to, czym stoi Kingdom Come, to wyjątkowy system walki, elementy survivalu, roleplay oraz rozwój postaci.
Specyficzny.
Klimat to ostatnia rzecz, jaką bym wymienił jako walor tych gier. Poza tym fabuła zawsze jest fabułą, grafika grafiką, a sterowanie sterowaniem. A klimat dla każdego będzie czym innym. Nie da się o nim dyskutować.
Dokładnie.
Przykład GTA 4 jako gry bez klimatu widziałem wielokrotnie, a później wszedłem na stronę GTA
I nagle ja mogę sobie pomyśleć, nie no, w sumie GTA ma giga klimat, z piątka na przykład ma giga klimat, bo oddaje taką fajną, to jest takie Miami, LA, klimacik, że jest ciepło, ludzie jeżdżą na rolkach, to jest klimatyczne. I dla mnie może to być, ale na przykład dla kogoś może nie być, bo w ogóle na przykład nie czuję takiego vibe'u tego, nie? Więc to jest takie, kurczę, ciekawe takie rozbicie tego, czym jest klimat dokładnie, nie? To rzeczywiście, jakbyśmy chcieli zdefiniować, no to będzie lekko problematyczne, bo to może być dosłownie wszystko. Muzyka może być klimatyczna w grze, Może być też to, co widzimy na ekranie, może gameplay wzbudzać jakiś tam element klimatyczności, bo nie wiem, jest toporny, a gramy w jakiegoś survival tego horror i to może wzbudzać takie klimatyczne rzeczy, że czujemy klimacik. Masakra, tego jest <laughs> ogrom. To w sumie rzeczywiście mało sensu ma. To jest bardzo ładne, żeby powiedzieć, że coś jest klimatyczne, bo w jakiejś recenzji uwzględnić takie sformułowanie, że jest klimatycznie, bo coś, coś, coś. I mamy po pierwsze dodatkową zawartość w materiale albo w jakimś tam, w jakichś newsach, a z drugiej strony jakie to ma pokrycie w rzeczywistości, nie?
4 na gry online w sekcji komentarzy wyszukałem słowo klimat i dowiedziałem się, że jest tam wspaniały, mroczny klimat Nowego Jorku. Obie strony tego sporu wymienią inne elementy gry świadczące o superaśnym klimacie oraz o jego braku i ostatecznie dojdziemy do wniosku, że GTA 4 jednocześnie ma świetny klimat, a zarazem nie ma klimatu wcale.
Ale też go nie ma.
Będzie to klimat Schrödingera. A teraz przeczytajmy parę recenzji i spróbujmy dojść do tego, co recenzenci mają na myśli, mówiąc klimat. CD Action, recenzja Black Myth Wukong. Świat Wukonga przesiąknięty jest klimatem Orientu i mitologii. Czyli gra, która bazuje na mitologii chińskiej, ma elementy mitologii chińskiej. No to zajebiście w sumie. Chujowo by było, gdyby gra o
Ale zobaczcie, że to ładnie brzmi. Tu bardziej chyba o to chodzi, że to słowo samo w sobie, gdy już tam wbijemy w jakieś zdanie, brzmi lepiej niż jakbyśmy powiedzieli, że świat Wukonga zawiera elementy, które powinien posiadać, czyli <laughs> elementy z mitologii Orientu i Azji, azjatycką jakąś tam mitologię, nie? No, o wiele lepiej brzmi, że ma klimacik tego Orientu i to jest, kurczę, wydaje mi się, że to słowo strasznie ułatwia nam budowanie jakiejś narracji, nie? Jakiejś pozytywnej bądź negatywnej.
Wukongu nie miała nic wspólnego z mitologią. Gry online i Fallout 4. Choć strzela się znacznie przyjemniej niż w poprzedniej odsłonie serii oznaczonej numerem 3 i choć eksploracja samego świata sprawia naprawdę ogromną przyjemność, gdzieś w tym wszystkim zatracił się klimat postapokaliptycznego świata, który kiedyś tak bardzo nas zafascynował. Tutaj recenzent w ogóle podkreślił to, co mówiłem wcześniej, że jest to relatywne do Fallouta 3, że jest po prostu inaczej, ale co konkretnie recenzent miał na myśli, mówiąc klimat, musiałem wyjaśniać ja. Może chodziło mu o paletę kolorów, może o to, że dialogi są bardziej infantylne, może o poczucie
Ten cały klimacik i to całe gadanie o tym klimaciku sprowadza się do tego, że to są nasze odczucia. Jeżeli my nie czujemy się dobrze w tej grze, to ten klimat jest tylko i wyłącznie uzależniony od nas. Czy my uważamy, że on jest i dobrze się bawimy w tej produkcji? A jeżeli uważamy, że go nie ma, no to przecież gra nie ma klimatu. A z drugiej strony pojawi się 10 tysięcy innych osób, które uzna, że ten klimacik jest. I to jest właśnie częste, nie? W dzisiejszych czasach, że do tego klimatu się ludzie odnoszą w grach, zwłaszcza przy Wiedźminie. Dużo jest ludzi, które uważa, że w Wiedźminie 3 jest najlepiej zbudowany klimat, bądź jest to najlepsza gra, bo ma klimacik, bo coś tam. A z drugiej strony, jak się powie źle o takim Wiedźminie, w sensie, że no gameplayowo nie stoi na najwyższym poziomie, on jest fajny narracyjnie, fajnie fabularnie poprowadzony, ale z drugiej strony ma też swoje wady i ma tych wad sporo. I nie jest regrywalny, nie ma tam za dużo wątków, które są ciekawe, tak stricte mocno ciekawe. Mocno, jeżeli kogoś ciekawią takie rzeczy, ja oczywiście zawsze mówiłem, że jeżeli ktoś lubi takie rzeczy, no to jest jego sprawa i okej, nie mam z tym problemu, ale uważam, że na przykład Wiedźmin, cała seria nie jest dobrze zrobiona gameplayowo. Żadna część praktycznie nie stoi na jakkolwiek dobrym poziomie, jeżeli chodzi o gameplay. On jest nudny. Progresja tego bohatera, który powiedzmy, że jest to RPG, choć nie jest tym RPG-iem, no bo jednak mamy już nakreśloną, nacechowaną postać, jest to Geralt, jest Wiedźminem, nie możemy mu zmienić klasy na barbarzyńcę czy maga. Jego progresja wygląda od początku do końca tak samo, bo jest Wiedźminem i możemy mu tylko dodawać jakieś perki, jakieś pierdoły. Nic się w jego gameplayu się nie zmieni, bo nie jest w stanie, bo dalej będzie robił praktycznie to samo. Jedyne, co mu będziemy zwiększać, to jego moc, czyli to, że będzie mocniej bił, albo dodajemy mu jakiegoś, nie wiem, że robi obrót dookoła siebie, na przykład, załóżmy, i na tym się to kończy, nie? Tam nie ma nic takiego fajnego, jeżeli chodzi o gameplay. On jest często nudnawy i jedyne, co broni tę grę, to najczęściej fabułka, która mnie osobiście nudzi, ale oczywiście znajdą się odbiorcy, których nie nudzi, dlatego ta gra jest jedną z... Trójka jest najlepiej chyba oceniana ze wszystkich części serii i nie dziwię się, bo jest najlepiej zrobiona. Jest rzeczywiście dobrą grą, ale nie uważam, że jest to produkcja, która jest aż tak wybitna, żeby o niej mówić nie wiadomo co, bo jest to zwykła gra. Nie ma tam nic specjalnego. I teraz ludzie na przykład by powiedzieli, no ale jest klimacik. No i kurczę, i zawsze jak ktoś mi właśnie mówi o klimaciku, ja teraz sobie dopiero zdałem sprawę, dlaczego mnie na przykład irytuje coś takiego. W sensie Nigdy się nie zastanawiałem tak głęboko nad tym, czym jest klimat w grach, bo właśnie miałem coś takiego, że kurczę, klimacik. W dupie mam klimacik, bo dla mnie liczy się gameplay. A teraz dzisiaj na przykład już zrozumiałem bardziej, dlaczego mnie to tak denerwuje. <laughs> Bo nigdy się nad tym serio nie zastanawiałem.
Zagrożenia, które zostało zniwelowane.
Bo to nie ma sensu, nie?
Może to, że amunicja już nie jest takim problemem jak w trójce. No nie wiem, tak strzelam tylko, ale myślę, że on sam w sumie nie wiedział. Ta sama recenzja, lecz wydaje mi się, że inny recenzent. Twórcy dobrali bardzo klimatyczne utwory, co szczególnie zauważa się podczas radiowych seansów. Czyli co, dobrali muzykę z lat 50., bo taki jest setting Fallouta? W jaki inny sposób mogliby dobrać nieklimatyczną muzykę? No pewnie gdyby wybrali japoński jazz czy tajwański rap, to mogłoby być odrobinę mniej klimatyczne. Recenzent zachwycał się tym, że Bethesda potrafiła stwierdzić, no Fallout opiera swój styl na latach 50., 60. XX wieku, więc pewnie wypadałoby użyć muzyki z tamtego okresu, bo inaczej tego nie potrafię interpretować. Klimatyczna muzyka w Falloutie albo klimat mitologii w Wukongu nie mają prawa być zaletami tych gier. Jest to minimalna spójność świata, którą te gry powinny reprezentować. To tak jakby w plusach dać to, że kiedy naciskam guzik, to postać się porusza. Dobra, zróbmy sobie jeszcze jedną recenzję. CD Action,
Klimatyczne poruszanie się postaci.
recenzja Star Wars Outlaws. Z plusów możemy dowiedzieć się, że jest klimat starej trylogii,
7 plus. <laughs> O, klimat starej trylogii. Ej, w którym miejscu w tej części był klimat starej trylogii? Na co dziś narzekamy? Dzisiaj się dowiedziałem, dlaczego... Dzień dobry w ogóle, Masło, to chyba zapomniałem powiedzieć. Narzekamy na to, że dowiedziałem się, dlaczego na przykład ludzie, którzy mówiący, że w jakiejś grze jest klimat, dlaczego mnie to na przykład irytuje. Nigdy sobie nie zdawałem sprawy dlaczego. Nigdy się nad tym nie zastanawiałem. Napisy na start leciały tak jak w filmach. Ej, możliwe. No dobra, masz rację. No, dla mnie na przykład wytłumaczenie, że jakaś gra jest dobra, bo ma klimacik, ma mało sensu, ale kompletnie na przykład nigdy się nie zastanawiałem nad tym, dlaczego tak jest, bo uznawałem, że no kurczę, gry są głównie opierają się na gameplayu i na tym powinniśmy się skupiać. Rzeczy takie jak muzyka, czy grafika i tak dalej, to są rzeczy ważne, ale to są rzeczy, które są tak stricte dodatkiem do tych gier. Wiadomo, że grafika jest też w dzisiejszych czasach już ważna, no bo nie będziemy wydawać gry, która w ogóle nie wygląda, no bo się nie przyjmie w ogóle, nie? Ale gameplayowo musi stać na dużym, wysokim poziomie, jeżeli chcemy mówić o dobrej grze.
I no, i teraz jestem skonfundowany totalnie z tym materiałem, bo mi otworzył oczy jeszcze bardziej.
Ale co to znaczy? W samej recenzji nie ma nic o klimacie, poza tym, że jest świetny, ale czym charakteryzuje się klimat starej trylogii? Możemy razem zgadywać.
Nie wiadomo. <laughs>
Czy to chodzi o nawiązania? Że gra o Star Warsach nawiązuje do Star Warsów? To kurwa niesamowite odkrycie. I właśnie o to mi chodzi, że to nie ma nic wspólnego z jakością gry, po prostu gra o Star Warsach jest o Star Warsach. Raczej ciężko byłoby to spierdolić, bo niby w jaki sposób. Dla niektórych po prostu najważniejszym czynnikiem będzie sama idea gry, a jej wykonanie będzie sprawą drugorzędną. Niektórzy tak bardzo chcą zagrać w grę o Star Warsach, że nie musi być ona dobra. Albo napaleni są na tematykę Japonii i samurajów, więc wleci karta darmowego wyjścia z więzienia w postaci zajebisty klimat, więc mi się gra dobrze. Ale to nie znaczy, że gra sama w sobie jest dobra. Dlatego klimat nigdy nie powinien być czynnikiem stosowanym jako argument stanowiący o jakości gry.
No oczywiście, że nie.
Bo jeśli jesteś profesjonalnym portalem o grach i w nagłówku skupiasz się przede wszystkim na klimacie, to równie dobrze mógłbyś napisać: w zasadzie to chuja mam do powiedzenia, ale i tak coś napiszę.
Coś słaby grzyb w tym roku. Ale herbatka dobra.
Klimat to jedynie wymówka dla tych, co nie potrafią rozmawiać
O, pamiętam tę reklamę. Dobra była. Dobra, dziękuję za materiał. W ogóle jestem strasznie RadosnyGrajek. Ja to sobie subskrybuję, bo strasznie dobry materiał. To jest, właśnie to jest to, że klimat to nie jest zero-jedynkowe, nie? To nie da się określić dokładnie, o co chodzi ludziom z tym, jeżeli powiedzą, że w grze jest klimacik. No nie da się, bo klimat może być totalnie wszystkim. I warto sobie na przykład przemyśleć to, nie? Warto sobie przemyśleć.